Dziś musisz usłyszeć to z otwartym sercem. Bóg wie o tobie coś, o czym ty sam już zapomniałeś. W twoim wnętrzu jest ukryta wartość, którą czas, ból, negatywne słowa i rozczarowania próbowały zniszczyć, ale nie dały rady. Bo to, co Bóg w tobie umieścił, jest nietykalne. I dziś On objawia tę tajemnicę w sposób jasny: nie jesteś zwyczajny. Zostałeś oddzielony, wybrany, przygotowany do czegoś większego. I nawet jeśli przez trudności o tym zapomniałeś, Bóg nigdy nie zapomniał. Zawsze wiedział. Zawsze patrzył na ciebie z celem. Ta tajemnica, którą Bóg teraz wyciąga na światło dzienne, nie jest nowa, została zasiana w tobie jeszcze przed twoim narodzeniem. Ale przez tak długi czas wierzyłeś kłamstwom strachu, niepewności, porównań i to zagłuszyło jego głos. Ale teraz Bóg przywraca ten głos. Przypomina ci, kim jesteś, kim zostałeś stworzony, by być i co jeszcze masz do spełnienia. I musisz w to uwierzyć. Musisz pozwolić, by ta tajemnica stała się widoczna, nie dla innych, ale po to, żebyś wreszcie zaczął żyć prawdą Boga o sobie. To właśnie ta tajemnica jest powodem, dla którego wróg tak bardzo cię atakuje. Nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że niesiesz w sobie coś potężnego. Dlatego czułeś tyle oporu, tyle niewyjaśnionego smutku, tyle dni, kiedy niebo wydawało się milczeć. Bo im większe powołanie, tym intensywniejsza próba jego zablokowania. Ale Bóg teraz objawia, już pokonałeś tę barierę. Słuchając tego przesłania i wierząc w nie, zrywasz z kłamstwem, które mówiło, że nie jesteś wystarczający. Łamiesz cykl autosabotażu, strachu przed przyszłością, duchowego zmęczenia. Odrodziłeś się wewnętrznie. Ale Bóg prosi cię o jedno: nie wracaj do starej wersji siebie. Nie sabotuj się już więcej. Nie ukrywaj się. Nie ograniczaj się przez przeszłe doświadczenia. Nie jesteś tym, co złego o tobie mówiono. Nie jesteś swoimi błędami. Jesteś tym, co Bóg w tobie zasiał. I to właśnie dlatego wróg próbował tak bardzo cię uciszyć. Bo wiedział, że w chwili, gdy naprawdę uwierzysz w to, co niebo od zawsze o tobie mówiło, żadne łańcuchy nie będą w stanie cię zatrzymać, żaden strach nie będzie mógł cię zdominować, żadne kłamstwo nie powstrzyma cię już dłużej.
I teraz, kiedy to się stało, musisz wiedzieć jedno: rozpoczął się nowy cykl. Cykl postępu, odwagi, zwycięstw, nawet jeśli z pozoru będą one małe. Już nie jesteś tą samą osobą. To, co wcześniej cię paraliżowało, będzie teraz tylko rozproszeniem, które potrafisz zignorować. To, co wcześniej cię raniło, teraz zobaczysz z dojrzałością. To, co kiedyś sprawiało, że kwestionowałeś swoją wartość, teraz stanie się okazją, by na nowo potwierdzić, kim naprawdę jesteś. To jest duchowa dojrzałość. To jest odnowiona tożsamość. To jest prawda Boga zajmująca miejsce głosów, które przez lata próbowały cię pomniejszyć. Nadchodzące dni nie będą zwyczajne. Bóg zacznie otaczać cię potwierdzeniami. Usłyszysz słowa, których się nie spodziewałeś. Zobaczysz teksty, które pojawią się jak odpowiedzi. Spotkasz ludzi, którzy powiedzą ci dokładnie to, nad czym się zastanawiałeś. I wszystko to będzie Bożym głosem mówiącym: tak, to prawda. Tak, to ja cię prowadzę. A kiedy to się stanie, nie wątp. To, że ten film do ciebie dotarł, nie było przypadkiem. To nie był zbieg okoliczności, ani zwykła ciekawość. To był Bóg. Jasno, bezpośrednio i celowo Bóg. Bo On ma pilną potrzebę, aby cię ustawić na właściwym miejscu. Bo niebo nie może już czekać, aż będziesz emocjonalnie błądzić po tych samych wątpliwościach, tych samych lękach, tych samych cyklach, które już dawno straciły sens. On woła cię do prawdy. Do przebudzenia. Do celu. A jeśli wciąż tu jesteś i słuchasz tego aż do teraz, to znaczy, że coś w tobie już odpowiedziało na to wezwanie. Może jeszcze z wątpliwościami. Może z ciężarem w sercu. Ale odpowiedziało. Wiesz, że to nie jest po prostu kolejna wiadomość. Czujesz, że to sam Bóg mówi bezpośrednio do ciebie, w twoim czasie, w twojej rzeczywistości, w sposób, w jaki tylko On potrafi. I to ma znacznie większą wagę duchową, niż się wydaje. Bo kiedy Bóg znajduje kogoś gotowego słuchać, zaczyna działać z intensywnością. Zaczyna poruszać obszary, które wydawały się zapomniane. Zaczyna uwalniać to, co było zablokowane.
A przede wszystkim zaczyna pokazywać, dlaczego pewne bóle musiały się wydarzyć. Wiele z tych ran, które przeszedłeś, było związanych z Twoim powołaniem. Nie dlatego, że Bóg chciał Cię zranić, ale dlatego, że wróg wiedział o Twoim potencjale na długo, zanim Ty sam go odkryłeś. Dlatego te walki były tak intensywne. Dlatego tyle drzwi zamknęło się bez wyjaśnienia. Dlatego czułeś się odrzucony, pomniejszany, ignorowany. To wróg próbował cię powstrzymać przed dotarciem do tego momentu, w którym wszystko zaczyna być objawiane. Ale mu się nie udało. Przetrwałeś. Wytrwałeś. I teraz jesteś gotów, by żyć tym, co naprawdę należy do ciebie. A teraz coś, co Duch Boży chce, żebyś zrozumiał wyraźnie. Nie musisz mieć wszystkiego poukładanego, żeby być używanym przez Boga. Nie musisz być idealny, żeby zacząć iść naprzód. Nie musisz rozumieć całego planu, żeby być posłusznym w następnym kroku. Bóg nie szuka superbohaterów. On szuka dostępnych serc. Ludzi, którzy powiedzą tak, nawet jeśli drżą w środku. Ludzi gotowych porzucić to, co trzeba, by uchwycić to, co On właśnie przekazuje. Ludzi takich jak ty. Zwykłych ludzi, którzy noszą w sobie niezwykłe namaszczenie. W nadchodzących dniach niebo zacznie wysyłać ci wyraźne znaki. Pojawią się przez ludzi, sny, wiadomości, sytuacje. Nie ignoruj niczego. Nie traktuj jak przypadek tego, co pachnie Bogiem. Zwracaj uwagę na szczegóły, bo wszystko będzie potwierdzeniem. A kiedy to się stanie, pamiętaj o tych słowach z dzisiaj. Wróć tutaj, jeśli trzeba. Posłuchaj ponownie. Bo to, co zostało dziś wypowiedziane, jest duchową aktywacją. Hasłem z nieba. Początkiem procesu, którego nic i nikt nie zatrzyma. Teraz wypowiedź na głos, albo zapisz, jeśli możesz, tę prawdę. Panie, przyjmuję to, co zostało o mnie objawione. Zajmuję swoje miejsce. Akceptuję to, co niebo uwolniło. To zdanie, wypowiedziane z wiarą, ma moc. Pieczętuje duchowo wszystko, co zostało powiedziane. Pokazuje, że jesteś gotów. A co najważniejsze, oddaje chwałę temu, który postanowił cię dosięgnąć w tym tak konkretnym momencie.
Bóg zobaczył to, czego nikt nie widział. Usłyszał Twoje myśli w ciszy nocy. Zna Twoje serce tak, jak nikt inny go nie zna. I właśnie dlatego mówi teraz z taką jasnością: synu, córko, nie zapomniałem o Tobie. Nie opuściłem Cię. Ja kontroluję wszystko. I teraz nadszedł czas, aby działać. Możesz się teraz zastanawiać, ale jak? Jak Bóg to zmieni? I odpowiem Ci czymś, co niebo już ustaliło. On nie zamierza tylko zmieniać Twoich okoliczności. On chce zmienić Ciebie. Chce Cię wzmocnić. Sprawić, że zobaczysz z jasnością to, co wcześniej było tylko zamętem. Bóg nie chce tylko wyciągnąć Cię z burzy. On chce uczynić Cię kimś, kto przechodzi przez burzę z wiarą. Kto chodzi po wodzie. Kto, mimo lęku, nie cofa się. Kto, mimo braku sił, nie zatrzymuje się. Bo dokładnie w tym momencie, gdy duchowo się ustawiasz, świat duchowy odpowiada. Niebo się porusza. I zwycięstwo zaczyna się formować. Dziś musiałeś usłyszeć to wszystko również z bardzo konkretnego powodu. Są decyzje, które powinieneś podjąć, a ciągle je odkładasz. Są obszary w twoim życiu, w których Bóg już cię wzywa do działania, ale ty to odwlekasz. A to odkładanie kosztuje cię błogosławieństwa. Zatrzymuje procesy. Bóg kocha cię tak bardzo, że woli teraz skonfrontować się z tą prawdą, niż pozwolić, byś zgubił się dalej. Więc słuchaj uważnie, czas czekania minął. Teraz jest czas posłuszeństwa. Czas wprowadzenia w czyn. Czas działania w wierze. Czas powiedzenia tak. A gdy zaczniesz poruszać się w wierze, niewidzialne rzeczy zaczną się zmieniać. Drzwi, które wydawały się zapieczętowane, zaczną się otwierać. Serca, które były zatwardziałe, zaczną mięknąć. Drogi, które wyglądały na zamknięte, zaczną się otwierać. Bo kiedy dziecko Boże wyrównuje się z głosem Ojca, nic nie może się oprzeć. Nic nie może powstrzymać. Nic nie może opóźnić. I dobra wiadomość jest taka, ty już zrobiłeś ten pierwszy krok. Samą swoją obecnością tutaj, słuchając tej wiadomości z otwartym sercem, uruchomiłeś coś w duchowym świecie.
Odpowiedziałeś na wezwanie. Usłyszałeś. I to zmienia wszystko. A teraz, aby przypieczętować to, co Bóg czyni, wypowiedź z wiarą: dziś usłyszałem. Dziś przyjąłem. Dziś zaczyna się nowy sezon w moim życiu. Te słowa, wypowiedziane z prawdy serca, to więcej niż zdanie. To przymierze z Bogiem. A jeśli nadal masz wątpliwości, jeśli twoje serce jest niespokojne, posłuchaj uważnie. To słowo dotarło do ciebie, bo niebo porusza się na twoją korzyść. Naprawdę myślisz, że to przypadek? Nic, co pochodzi od Boga, nie dzieje się bez celu. Ten moment jest święty. Jest konkretny. To boskie wezwanie do kogoś, kto już zbyt wiele zniósł, kto był testowany w ciszy i kto jest gotów przeżyć coś, czego jeszcze nigdy nie doświadczył. Musiałeś usłyszeć to dzisiaj, bo w niebie zapadają decyzje w Twoim imieniu. Bóg zajmuje się sprawami, które od lat były zablokowane. Rzeczami, o które już nawet się nie modliłeś, bo sądziłeś, że to się nie wydarzy. Ale czas oczekiwania zbliża się ku końcowi. I musisz być wrażliwy duchowo. Musisz być przebudzony. Bo to, co wydarzy się w najbliższych dniach, będzie wymagać rozeznania. Wymagać będzie stanowczości. Wymagać będzie wiary, która nie poddaje się nawet w obliczu wątpliwości. Bóg mówi: oddzieliłem cię. Przygotowałem cię. I teraz zaskoczę cię. Ale nie byle jak. Zaskoczę cię dokładnie tam, gdzie myślałeś, że to niemożliwe. W miejscu twojego największego bólu przyjdzie twoje największe zwycięstwo. To jest czas, aby się ugruntować. Aby przestać negocjować ze strachem. Aby przestać karmić myśli o porażce. Bo ty już nie jesteś tą samą osobą. Coś już zaczęło się zmieniać w twoim wnętrzu. Jesteś silniejszy. Bardziej wrażliwy na Boży głos. I choć na zewnątrz mogą jeszcze trwać bitwy, prawdziwa wojna jest wygrywana wewnątrz ciebie. A gdy wnętrze zostaje uporządkowane, to co na zewnątrz musi się podporządkować. Pokój, który pochodzi od Boga, nie oznacza braku problemów. Oznacza obecność pewności. A ta pewność właśnie teraz osiada w tobie.
Cicho, ale stanowczo. Prosto, ale niezłomnie. I ta pewność będzie Twoją kotwicą w nadchodzących dniach. Dlatego zwracaj uwagę na to, co będziesz śnić, co usłyszysz, co poczujesz w najbliższych dniach. Bóg będzie mówił w sposób, którego się nie spodziewasz. Użyje prostych ludzi, nieoczekiwanych sytuacji, małych detali, które będą potwierdzeniem wszystkiego, co tu usłyszałeś. Będziesz wiedział, że to On. Poczujesz Jego dotyk. Rozpoznasz znak. Bo kiedy Bóg chce mieć pewność, że zrozumiesz, mówi z powtórzeniem, z naciskiem, z miłością. I On powtarza to w twoich dniach, ale teraz mówi głośniej, wyraźniej, z większą pilnością. I ty usłyszałeś. To zmienia wszystko. A teraz zrób akt wiary, napisz w komentarzu. Panie, jestem gotów. Użyj mnie. Prowadź mnie. Usłyszałem Twój głos i nie będę go ignorować. Ta szczera deklaracja przyciąga Bożą przychylność. Aktywuje niewidzialne drzwi. Pokazuje niebu, że jesteś gotów. A gdy jest prawdziwa gotowość, odpowiedź przychodzi szybko. I teraz, gdy odpowiedziałeś z wiarą, gdy wysłuchałeś do końca, niemożliwe jest, by twoje życie pozostało takie samo. Bo kiedy Bóg znajduje serce gotowe, zmienia wszystko wokół. Zmienia się atmosfera, kierunek i nawet to, co wyglądało na stracone, zaczyna być odnowione. Dziś zostałeś dotknięty przez coś, czego nie widać oczami, ale co czuje się w duszy. I to właśnie jest początek nowego sezonu. Nie to, co widzisz na zewnątrz, ale to, co czujesz w swoim wnętrzu. Rozpoczyna się nowy początek. Zachodzi duchowe oczyszczenie. I ty wiesz, nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego, że coś nowego właśnie rodzi się w tobie. Duch Boży działa właśnie teraz. Zdejmuje z ciebie ciężar, którego już nawet nie wiedziałeś, jak dalej nieść. Uzdrawia rany, które nauczyłeś się ukrywać. Przynosi pocieszenie tam, gdzie była tylko udręka. I co więcej, ustawia cię na nowo duchowo, abyś mógł żyć obietnicami, które były wstrzymane z powodu strachu, poczucia winy lub wątpliwości. Ale to wszystko właśnie teraz zostaje złamane.
Nie dzięki sile. Nie dzięki Twoim zasługom. Ale z powodu ogromnej miłości, jaką Bóg ma do Ciebie. Miłości, która nigdy nie rezygnuje. Która nigdy nie zawodzi. Która dociera do Ciebie nawet w te dni, gdy chciałeś się ukryć. I posłuchaj tego uważnie. Bóg nie prosi o doskonałość. On prosi o poddanie się Jemu. Bo cud, który nadchodzi, nie zależy od Twojej siły, lecz od Twojego posłuszeństwa. To nie kwestia zasług, ale obecności. Bycia tam, gdzie Bóg chce, byś był. Robienia tego, o co Cię prosi. Wierzenia, nawet jeśli jeszcze nie widzisz. A ten rodzaj wiary, wiary posłusznej, poddanej, wytrwałej, to wiara, która porusza niebo. To ona zrywa cykle, otwiera drogi, dotyka życia innych przez Twoje życie. Bo tak, Twoja przemiana wpłynie na innych. Twoja historia będzie świadectwem. Twoja droga będzie światłem dla tych, którzy są w ciemności. Dlatego nie cofaj się. Nie gaś tego płomienia. Nie wracaj do miejsca, z którego Bóg już cię wyciągnął. Zostałeś już aktywowany. Już zostałeś ostrzeżony. Już zostałeś dotknięty. A teraz decyzja jest w twoich rękach. Żyć tak, jakby nic się nie wydarzyło, czy żyć jako ktoś, kto usłyszał głos Boga i został przez ten głos na zawsze przemieniony. Wybierz tę drugą opcję. Wybierz życie z celem. Wybierz iść naprzód, nawet jeśli nie wszystko jeszcze rozumiesz. Bo nagroda przyjdzie. Bóg nigdy nie marnuje żadnego nasienia wiary. A żniwo, które nadchodzi, będzie tak wielkie, tak piękne, tak niespodziewane, że zrozumiesz, dlaczego musiałeś wcześniej przez to wszystko przejść. Dziś usłyszałeś to, co było ci potrzebne. A teraz nie przestawaj słuchać. Nie przestawaj szukać. Nie przestawaj się modlić, nawet w ciszy. Nie przestawaj deklarować, nawet przez łzy. Nie przestawaj ufać, nawet jeśli wszystko wydaje się zatrzymywać. Bo niebo już zaczęło działać. A to, co zaczęło się w duchu, będzie widoczne twoimi własnymi oczami. Zaznacz sobie ten dzień.
Zapamiętaj tę wiadomość. A jeśli w jakimkolwiek momencie wątpliwość spróbuje wrócić, wróć tutaj. Przeczytaj wszystko jeszcze raz. I powiedz do siebie: usłyszałem. Zrozumiałem. Przyjąłem. Bóg mówił do mnie. I moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Bo to jest prawda. I ona właśnie zaczęła się wypełniać.